Witam w Wolnych Mediach, a moim gościem jest wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Witam pana marszałka.
Dzień dobry panie redaktor i dzień dobry państwu.
Czy Konfederacja jest zainteresowana tym, o ile będzie mniej ministerstw, czy będzie rzecznik prasowy rządu, czy się zmienią ministrowie, bo takie pytanie zadał Piotr Kraśko, więc kontynuuję.
Oczywiście, że jesteśmy tym zainteresowani, nie dlatego, że wierzymy w jakąś strategiczną, wielką zmianę tego rządu, natomiast dlatego, że ludzie, którzy są w rządzie, decydują o sprawach, które dotyczą społeczeństwa, gospodarki, warunków, w jakich żyjemy. I nawet drobne zmiany personalne na stanowiskach wiceministrów mogą powodować zmianę polityki rządu w obszarach oddziałujących na całe obszary gospodarcze. Dla przykładu, gdyby z rządu wypadł minister Dorożała, problemy branży drzewnej, meblarskiej mogłyby się rozwiązać. W tej chwili ten minister wpycha tą branżę w dekoniunkturę.
Prawo i Sprawiedliwość
A drewno musimy z państw bałtyckich importować.
chciałoby rządu technicznego, na ten rząd techniczny Konfederacja odpowiedziała nie. Znaczy nie cała Konfederacja, bo na przykład Przemysław Wipler powiedział tak.
Dyskusja zupełnie teoretyczna w sytuacji, kiedy większość jest po stronie premiera Tuska. Przypominam, że żeby powołać jakikolwiek rząd, trzeba mieć większość, a nie mniejszość, więc
No to po co to robiło Prawo i Sprawiedliwość Jarosław Kaczyński? Po to, żeby zestabilizować trochę scenę?
moim zdaniem to jest pozorowanie inicjatywy politycznej. Pokazywanie, że piłka w grze, tak? Że już jesteśmy tuż, tuż od powrotu. Do wyborów, że w rzeczywistości 2 lata jest czas na pracę w opozycji, a nie na pozorowanie tego, że już się tworzy jakieś rządy.
A Sławomir Mentzen zaprosił Jarosława Kaczyńskiego, a ten odpowiedział, że no za mały klub i tak raczej i niechętnie przyjął to zaproszenie. <laughs>
Ja takie standardowe, parlamentarne uprzejmości.
Ale czyje uprzejmości Jarosława Kaczyńskiego? Przyzwyczajony jest pan do tego, że tak traktuje młodszych kolegów, tak? Z taką dezynwolturą?
Wydaje mi się, że nikogo nie zaskoczył swoją postawą i znamy go właśnie z takiego stylu.
A wyobraża pan sobie koalicję Konfederacji i Prawa i Sprawiedliwości?
Nie będę mówił o tym, co sobie wyobrażam, bo ludzie traktują to jako pożądane scenariusze czy zapowiedzi polityczne. Ja bym chciał, żeby Konfederacja miała większe poparcie społeczne, po to, żebyśmy nie musieli być w takiej sytuacji, iż partie, które uważamy za szkodliwe, będą dyktować warunki gry w polskiej polityce. Uważamy PiS, Platformę, PSL, Lewicę, Polskę 2050 za partie nieefektywne, które zasługują na to, żeby mieć znacznie mniej posłów. My w tej chwili mamy posłów 15 i chcemy w następnym Sejmie mieć posłów na przykład tyle, co PiS w tej chwili. I żeby to zrobić, musimy nie fantazjować o współpracy z partiami, które mają ogromne wady, tylko musimy ludzi lepszych wprowadzić do następnego Sejmu. I to jest to, co zamierzamy zrobić, a nie układać się, czy to z PiS-em, czy z Platformą.
A na czym polega szkodliwość PiS-u?
No, <laughs> PiS jest partią, która fatalnie rządziła, podjął mnóstwo bardzo negatywnych decyzji, które obecny rząd Tuska utrzymuje w mocy. Dla przykładu, na przykład bombą jest dla mnie informacja, że polskie państwo spłaca odsetki od pożyczek ukraińskich.
Ale
Prawdopodobnie zobowiązanie, czy zostało zobowiązanie w sposób tajny zrobione przez rząd PiSu, a obecny rząd, pani wiceminister Majszczyk potwierdziła, że 100 milionów już zapłaciliśmy za odsetki od zadłużenia ukraińskiego. No jest to dla mnie jakiś ciężki absurd. I to jest przykład kontynuacji. Tak samo w sprawach covidowych. Pełna kontynuacja między rządami PiSu i Platformy.
dlaczego państwo...
Żadnego wyjaśnienia nieprawidłowości w sprawach funduszy rozdawniczych. Przecież do dziś rząd Platformy nie opublikował sprawozdań, co się działo z pieniędzmi w państwowych agendach, którymi zarządzał PiS.
Dobrze, ale dlaczego państwo poparli Karola Nawrockiego, który jest emanacją właściwie Prawa i Sprawiedliwości?
Nie poparliśmy go. Ale nie poparliśmy go. Nie poparliśmy.
No jak to nie?
Mówiliśmy tylko, że warto głosować przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu.
Ale sugerowali, no to jak były dwie osoby <laughs> do wyboru, dwie osoby do wyboru.
No to jest coś innego niż poparcie. Po prostu twierdziliśmy, że Trzaskowski i monowładza premiera Tuska są niekorzystne dla naszego kraju. Taką mamy opinię i na tym polega demokracja, że każdy artykułuje swoją opinię, idzie głosować, przekonujemy się nawzajem. Natomiast to nie jest poparcie. Karol Nawrocki został wystawiony przez konkurencyjną dla nas partię polityczną.
Czy to jest niezbyt lotny osiłek, tak jak mówi Sławomir mentzen?
Nie użyłbym tych słów. Wydaje mi się, że jest inteligentnym człowiekiem, z dużą wiedzą, doktorem historii.
A czy uważa pan, że szef Konfederacji powinien...
Natomiast bycie silnym człowiekiem, który regularnie trenuje, nie jest niczym nagannym. Jest czymś, za co należy pochwalić. Więcej osób powinno dbać o swoje zdrowie i kondycję.
Ale branie udziału w ustawkach kibolskich to chyba już jest inna historia.
To jest zupełnie inna historia.
Prawda? To nie polecałby pan i nie pochwala pan brania <laughs> udziału w ustawkach Karola Nawrockiego, przez Karola Nawrockiego.
Karol Nawrocki w swoich wywiadach, odnosząc się do tego, chwalił walkę sportową. Ja również mogę powiedzieć, że sporty walki mogą być dobrym
No nie, no ale brał udział, zresztą udowodnił to pana lider Sławomir,
sposobem kształtowania charakteru, pod warunkiem, że są to walki sportowe, odbywające się na sportowych zasadach, na turniejach sportowych, w sekcjach sportowych.
no, a nie bandyckie.
To jest to, co dobrze robi.
Zresztą tę kartę odkrył pana lider Sławomir mentzen, że Karol Nawrocki brał udział w ustawkach kibolskich, gdzie było 70 na 70.
No, zapytał o pewną plotkę, a Karol Nawrocki bynajmniej wprost jej nie potwierdził.
I się okazało się, że czy pana...
Pozostawił pole do domysłów, z którym pewnie już z tymi domysłami zostaniemy.
Czy, no nie, no potwierdził, wszyscy wie...
Nie, nie powiedział nic wprost.
No powiedział, no ale są dowody na to, że brał.
Słuchałem uważnie. Natomiast możemy się domyślać.
No dobrze, ale to możemy się domyślać i wiemy jak było, ale czy tak, Sławomir Mentzen, czy Sławomir mentzen powinien przeprosić za osiłka niezbyt lotnego, czy...
Możemy się domyślać. Ma już rzecznika, także myślę, że to jest osoba, którą należy o to zapytać. Nie, dlaczego? Taką miał opinię. Po to jesteśmy w polityce, żeby wyrażać swoje opinie.
No ale teraz to już jest prawie głowa państwa.
No prawie prezydent elekt, tak.
No właśnie.
No, kontekst się zmienił.
Rozumiem, kontekst się zmienił. A czym...
Jest czas walki, jest czas kampanii wyborczej, jest czas gratulowania sobie, jest czas obejmowania ważnych urzędów państwowych. My jesteśmy przeciwni poprawności politycznej polegającej na tym, że będziemy uprawiać autocenzurę. Możemy się nawet różnić w stylu wypowiedzi, możemy się różnić w opiniach, tak się zdarza. Natomiast nie widzę powodu, żebyśmy za swoje przekonania czy swoje opinie przepraszali. Nie będziemy tego robić.
No właśnie, wczoraj Grzegorz Braun zniszczył wystawę LGBT. Czy według...
To jest nieprawda.
Proszę?
To jest nieprawda.
Ale co jest nieprawdą?
Że zniszczył. Ta wystawa 10 minut później stała z powrotem i stoi do teraz.
Ale, no, ale zerwał, deptał, no tak było przecież.
Tak, zrzucił tę tablicę i je próbował połamać.
Czyli niszczył. No to próbował połamać, czyli no tak, ale to czynił.
Nieskutecznie zupełnie.
Słusznie czy nie?
Uważam, że trzeba to prostować, bo teraz sympatycy Grzegorza Brauna są przekonani, że on coś zniszczył, podczas gdy nic nie zniszczył, tylko medialnie nagłośnił. I to po raz drugi, bo to jest, zdaje się, wystawa, którą w Opolu atakował w trakcie kampanii. W wyniku tego ataku posłowie Lewicy ściągnęli tą wystawę do Sejmu, a teraz jeszcze dały jej medialną atencję.
Ale próbował ją zniszczyć, ale chce pan, żeby było konkretnie powiedziane, dlatego że pan się boi siły Brauna poprzez to, że próbował zniszczyć wystawę, że będzie miał miliony odsłon, tak?
Nie chciałbym uczestniczyć w tworzeniu fałszywej legendy, którą dziennikarze mediów o bardziej lewicowo-liberalnym profilu tworzą, jakoby tutaj zostało cokolwiek zniszczone. Otóż nie zostało, zostało to medialnie nagłośnione. Uważam to za niemądre działanie.
Ale co, nie mądre, że się nagłaśnia, czy nie mądre, że...
Niemądre, tak, niemądre jest nagłaśnianie wystaw o przekazie związanym z
A, bo...
No ale powinien deptać czy nie?
postulatami organizacji LGBT i uważam za niemądre organizowanie tych wystaw w Sejmie.
Powinien deptać czy nie?
Uważam za potencjalnie wręcz niebezpieczne.
Ale deptanie pan uważa za słuszne czy nie? Plakatów?
Myślę, że nam posłom nie przystoi taka aktywność, natomiast Grzegorz Braun nie jest już obecnie posłem do polskiego Sejmu, jest w Sejmie gościem, jest europosłem. W Europarlamencie, jak widać, wolno więcej.
Słusznie. No jest zawieszony w Europarlamencie, a może pan powiedzieć, czy słusznie zrobił Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, który powiedział, że jest zakaz wstępu dla Grzegorza Brauna po tym incydencie?
Szczerze powiedziawszy, nie byłem świadkiem ani tej wystawy, ani nie uczestniczyłem jeszcze w prezydium Sejmu, na którym ktokolwiek by nam przedstawił jakąś informację o tym, co się stało.
Ale ja się pytam, że jest zakaz, słuszny zakaz czy nie dla Grzegorza Brauna?
Więc nie mam pojęcia. Zwykłem nie oceniać sytuacji, w których jakkolwiek nie uczestniczyłem.
No ale potępia pan akty wandalizmu czy nie?
Akcję wandalizmu potępiam, natomiast skutkujące zakazem, proszę zwrócić uwagę, że ludzie, którzy bywają w Sejmie, wykonują bardzo różne obowiązki, tak? No więc chętnie zapoznam się z argumentacją, jaką marszałek Hołownia przyjął. Zobaczymy. Natomiast przede wszystkim chciałbym, żeby marszałek nie zgadzał się na organizację takich wystaw w Sejmie, bo my ich tam nie potrzebujemy. Myślę, że każdy ma opinie wyrobione.
A dlaczego? Wie pan, no
To jest jak manifestacja ideologiczna, zupełnie niepotrzebna.
może pan nie jest tolerancyjny, a inni są tolerancyjni, chcą różne wystawy.
Jestem bardzo tolerancyjny, absolutnie.
No tak jak powinno być
Natomiast będąc osobą tolerancyjną, jestem przekonany, że te wystawy są w Sejmie niepotrzebne.
święto Hanuki w Sejmie też nie powinno być święto Hanuki?
Nie jestem pewien, czy to jest w ogóle święto. Raczej ma pani na myśli ceremonię zapalenia świec chanukowych, tak?
Tak, tak, tak.
Też uważam, że jest niepotrzebna w polskim Sejmie.
Czyli też tego nie powinno być, tak?
No,
A Boże Narodzenie jest potrzebne w polskim Sejmie?
nie znam, poza tymi, co próbowali okupować salę sejmową i się tam zasiedzieli, to nie znam nikogo, kto chciałby Boże Narodzenie spędzić w Sejmie.
No nie, ale nie spędzić w Sejmie, ale opłatek, o to chodzi, że wręczenie.
No, opłatek jest organizowany co roku, jak widać po tłumnym udziale posłów i pracowników i dziennikarzy. Jest to coś, co budzi zainteresowanie i jest wpisane głęboko w naszą tradycję.
Czyli opłatek tak. Opłatek tak. A czy partia Grzegorza Brauna jest jakąś konkurencją dla Konfederacji? Może się rozrosnąć i czy tego się państwo obawiają?
Pożyjemy, zobaczymy. Nie, nie obawiamy się konkurencji, lubimy konkurencję. Uważam, że konkurencja na zdrowych zasadach jest zawsze dobra. Natomiast co z tego wyjdzie, po prostu zobaczymy.
A czy jest taka, istnieje szansa w przyszłości, żeby być razem z Grzegorzem Braunem, Konfederacja razem z Grzegorzem Braunem, czy jesteście zbyt daleko od siebie?
Politycy i polityczni liderzy co do zasady ze sobą rywalizują. Wydaje mi się, że widać gołym okiem.
Ale z kimś trzeba sojusze zawiązywać.
No tak, widać gołym okiem, że nasze strategie są różne. To znaczy my budujemy szeroki ruch polityczny złożony ze środowiska narodowego, środowiska konserwatywno-liberalnego, które w XIX roku zawarły sojusz, o którym rozmawiał już wcześniej, i chcą przygotować się programowo do dobrego rządzenia państwem, do naprawienia różnych szkód i błędów, które wyrządzane są obecnie, czy były wyrządzane w przeszłości, do popchnięcia naszego kraju na ścieżkę rozwoju zdrowego, normalnego działania. Natomiast wybór Grzegorza Brauna to wybór ścieżki mniejszych i większych skandali. No i to są dwie różne strategie. Nie da się osiągnąć większości w Sejmie i rządzić państwem, jeżeli się chce robić skandal za skandalem, tak?
Rozumie pan prezydenta, który mówi, uważajcie, ktoś chce zabrać wybory, ktoś chce przekręcić wybory? Prezydent Andrzej Duda tak mówił.
Wydaje mi się, że to był jeden wpis napisany dobrych parę dni temu na jednej z platform społecznościowych.
Tak. Jeden wpis, a potem była znowu odpowiedź,
Ja nie słyszałem takiej wypowiedzi.
na słowa premiera Tuska, także to nie był tylko jeden.
Traktuję to jako komentarz do wypowiedzi części polityków koalicji rządzącej, kwestionujących prawidłowość wyniku wyborów. Natomiast wydaje mi się, że od wczoraj, kiedy Państwowa Komisja Wyborcza w komplecie podczas uroczystej ceremonii przekazała Karolowi Nawrockiemu ten certyfikat, dyplom czy dokument, poświadczenie, uchwałę, dziękuję za słowo, uchwałę stwierdzającą wybór jego jako prezydenta Rzeczypospolitej na kolejną kadencję.
Uchwałę.
Myślę, że to zamyka spór.
Był pan podczas tej ceremonii, czym pana urzekł prezydent Karol Nawrocki, prezydent elekt?
Nie jestem tak emocjonalny, żeby mnie czymś urzekł, zresztą znałem go wcześniej, więc nie byłem jakoś bardzo zaskoczony. Raczej zrobił to, czego się spodziewałem, czyli dał swoje pierwsze przemówienie polityczne, które było utrzymane nie tylko w patriotycznym, momentami narodowym stylu, ale również było pojednawcze, to znaczy były tam słowa o potępieniu nienawiści, o tym, że nie mogą nas podziały dzielić, że wszyscy Polacy zasługują na bezpieczeństwo, na dobrobyt, na rozwój w naszym kraju. Były też ładne słowa na temat Polski, że Polska to nasza matka, nie powinniśmy o matce mówić źle, szczególnie za granicą. Nawiązanie do Dmowskiego bez wymienienia jego nazwiska, mianowicie wspomnienie o tym, że mamy obowiązki polskie, że one są przede wszystkim. Myślę, że to by było całkiem ładne przemówienie, ale też na zauważenie zależy postawa przewodniczącego PKW, pana sędziego Sylwestra Marciniaka, który też powiedział właśnie o tym, że mamy wszyscy dość wojny polsko-polskiej. Chcielibyśmy na przykład, żeby sądy zaczęły działać trochę sprawniej, żebyśmy nie byli tak podzieleni i że to jest zadanie dla nowego prezydenta, żebyśmy z tego impasu wyszli. I my w Konfederacji myślimy bardzo, powiedziałbym, podobnie.
A czy państwo chcą współpracować z prezydentem na tyle, że chcieliby państwo, żeby ktoś z Konfederacji znalazł się w kancelarii prezydenta?
Jest to wolą prezydenta, jakich dobiera współpracowników. Jest chyba dla wszystkich.
Ale pan sam powiedział, że rozmawiał pan i zna pan Karola Nawrockiego.
Tak, powiedziałem tak.
To może pan nam coś opowiedzieć o znajomości, bo my mało znamy Karola Nawrockiego.
No szkoda, <laughs> było tyle czasu, żeby go zapraszać.
Był zapraszany. Mogę panu pokazać.
Aha. No to można było też dziennikarzy wysyłać na te wszystkie wydarzenia, na których bywałem obok Karola Nawrockiego, głównie związanych z polityką historyczną.
Byli dziennikarze. Mhm.
No dobrze, ale już nie chodzi o to, żeby...
Dobrze, no ale mówi pan, że
Więc tak, jak brzmi pytanie, pani redaktor, wpierw o kancelarię.
pytanie brzmi o kancelarię.
Prezydent elekt dobiera sobie kancelarię, tak? Jeżeli kogoś zaprosi, będziemy się zastanawiać, na razie takiego faktu nie było. Druga sprawa, uważam, że prezydent, zarówno poprzedni, kończący kadencję, jak i nowy, powinien rozmawiać ze wszystkimi partiami. Uważam, że prezydent Andrzej Duda robił to zbyt rzadko. Wielokrotnie podczas Rad Bezpieczeństwa Narodowego, kiedy miałem zaszczyt w nich uczestniczyć, reprezentować środowisko Konfederacji, wielokrotnie apelowałem, żeby robić je częściej i żeby uruchomić jakieś inne formaty konsultacyjne. Uważam, że premier Morawiecki robił za rzadko konsultacje, premier Tusk w ogóle nie robi konsultacji. Za rzadko były spotkania w Pałacu Prezydenckim. Pałac Prezydencki, zgodnie z moim rozumieniem funkcji prezydenta, powinien być otwarty dla wszystkich opcji politycznych, tak żeby każda partia, a nawet każde liczące się stowarzyszenie, związek zawodowy mógł ze swoją opinią w sprawie legislacji dotrzeć do prezydenta, żeby nie trzeba było używać jakichś zakulisowych kanałów, pisać listów, które nie wiadomo, czy ktoś przeczytał, tylko żeby można z opinią w ważnych państwowych sprawach zawsze dotrzeć do prezydenta. To jest mój ideał i będę apelował do prezydenta elekta, żeby tak działał, a jak będzie działał, to będzie jego decyzja.
A jak... Oczywiście, jak panu się podobało, jak Konfederacji się podobało wotum, znaczy nie wotum, tylko przemówienie Donalda Tuska, wotum zaufania wczoraj.
Było naszym zdaniem słabe, bo nie było w nim widać żadnej strategii innej niż dawanie gwarancji, że PiS nie wróci do władzy i że będziemy tacy twardzi, bojowi, że nie pozwolimy pisowcom.
Słabe, bo? A jakiej Konfederacja by chciała gwarancji? Na co?
Tu nie chodzi o to, czego my byśmy chcieli. Ja bym chciał, żeby było przemówienie, w którym jest jasna strategia, jak Polska ma się rozwijać, jak będzie reformowana administracja, jak będą realizowane inwestycje w konkretnych obszarach, jak infrastruktura, jak transport, jak sektor zbrojeniowy, w jaki sposób rozwiążemy problemy, jakie mamy na przykład z masową migracją, z rosnącą przestępczością, jaka jest strategia rządu na kryzys demograficzny, gdzie już i prawica, i lewica dostrzega kryzys demograficzny.
No właśnie, a jaki ma Konfederacja pomysł na to, że jest kryzys demograficzny?
No, musimy stworzyć warunki, w których ludzie chcą mieć więcej dzieci.
Ale jakie to warunki powinny być?
Nie boją się mieć tych dzieci. To są warunki zarówno, powiedziałbym, bytowe, związane z finansami, z mieszkalnictwem, z rynkiem pracy, dające poczucie stabilności.
Czyli na przykład zwiększyć 800+?
To nie jest kwestia transferów bezpośrednich. Przy przepłacaniu społeczeństwa nie zwiększymy dzietności. Natomiast poczucie stabilności na rynku pracy albo w sektorze mieszkaniowym jest bardzo ważne.
Ale jak może pan zagwarantować poczucie stabilności na rynku pracy?
Na przykład przestać zalewać nasz kraj migracją zarobkową, która powoduje, że nikt nie wie, w którym momencie ktoś tańszy przyjeżdżający z drugiego końca świata zastąpi go w jego miejscu pracy.
Wie pan, ta migracja zarobkowa to akurat pracuje tam, gdzie nie chcą pracować Polacy.
To prawda, w niektórych sytuacjach tak jest, ale są też sytuacje, kiedy Polacy są zwalniani, bo ktoś z zagranicy będzie miał mniejsze oczekiwania, będzie bardziej dyspozycyjny, zakwaterowany zostanie w mieszkaniu przyzakładowym, nie będzie musiał dojeżdżać.
No właśnie, no więc właśnie, więc... No to naprawdę to dotyczy tych nie, to dotyczy tych miejsc pracy.
Coraz częściej się to zdarza, ale jeszcze zatrzymaliśmy się na kwestiach bytowych, a chciałem jeszcze drugą rzecz powiedzieć.
No przecież pan doskonale o tym wie.
Druga rzecz to kwestie kulturowe. Musimy zacząć dowartościowywać tych, którzy mają trójkę i więcej dzieci.
Ale jak dowartościowywać?
Było przez po prostu nie, na poziomie kulturowym,
Finansowo? Ale co znaczy na poziomie kulturowym?
to znaczy chwalić za to, a nie krytykować. Muszą się skończyć.
Ale kto krytykuje? Kto krytykuje, jeżeli ktoś ma trójkę albo czwórkę dzieci?
Otóż panie redaktor, mam znajomych, którzy mają więcej dzieci i przykre komentarze w środkach transportu, w oczekiwaniu do lekarza, w różnych miejscach, gdzie są usługi, zdarzają się.
No kto krytykuje? Ale wie pan, ale przyzna pan, że rząd nie będzie mówił ludziom, proszę nie krytykować tych, którzy mają trójkę czy czwórkę dzieci, więc to jest...
Oczywiście, że nie. Natomiast możemy zacząć nad tym pewną rozmowę. Rozmawiałem ostatnio z jednym z doradców rządu w Izraelu, który jest jedynym państwem, które ma pozytywne wskaźniki demograficzne. Zapytałem go, czy to jest wynik polityki rządu. Powiedział, nie, taką po prostu mamy kulturę, że jak ktoś nie ma przynajmniej trójki dzieci, to Inni się dziwnie patrzą, a są tacy, którzy mają czwórkę, piątkę i więcej, jeżeli są z tych bardziej religijnych rodzin.
Wie pan, we Francji ludzie mają po kilkoro dzieci i to jest też kraj, który ma bardzo dobrą pomoc społeczną.
I kapitalnie. I chodzi o to, natomiast średnio mają wskaźniki ujemne.
Ale rozumiem, że Konfederacja uważa, że tak.
Chodzi o to, żebyśmy zaczęli patrzeć na to pozytywnie, otworzyli dyskusję o tym.
A i w ten sposób demografia się poprawi w Polsce, jak nie będzie się krytykowało ludzi za to, że mają trójkę i czwórkę dzieci.
Nie, ja poszedłem dużo dalej, ja powiedziałem o chwaleniu.
O chwaleniu, tak.
Mamy też kwestię pracodawców.
No to rzeczywiście fantastyczna recepta.
Pracodawcy mogą w pewien sposób też zacząć część decyzji podejmować w taki sposób, żeby sprzyjać kobietom, które posiadają dzieci.
Ale jak? Ale jak, proszę powiedzieć, jak sprzyjać?
Na przykład na poziomie organizacji czasu pracy, na poziomie powrotu na rynek pracy. To nie tylko rząd ma się martwić powrotem na rynek pracy kobiet, które mają dzieci.
No właśnie, czyli mówi pan zupełnie tak, jak mówi tym samym językiem mówi Lewica.
To jest ogromna rola pracodawców.
Lewica i rząd Donalda Tuska.
No, to jest język polski. Problemy mamy wspólne.
No to właśnie, no to wszyscy mówią tym samym językiem, a prawda jest taka, że potrzebne są pieniądze, żeby się zmieniła demografia.
Problemy mamy wspólne. I to, na co ja wskazuję, to że nie możemy regulować. Nie wyłącznie. Właśnie my w Konfederacji wskazujemy na to, że ten aspekt wolnej decyzji człowieka jest w przypadku szczególnie dzietności być może najważniejszy. Nie możemy społeczeństwa przepłacić, żeby podjęło decyzje, które skutkują wieloletnimi zobowiązaniami.
Dobrze. Czyli chwalić, kochani, miejcie piątkę dzieci i będą piątkę dzieci, oczywiście.
I pomagać sobie nawzajem trzeba. Musimy o tym też mówić. Mnóstwo młodych ludzi w średnim wieku mieszka z dala od swoich dziadków. Pomoc, pozytywne nastawienie, gotowość do pomocy sobie nawzajem może bardzo wiele zmienić.
Dobrze, i na koniec chciałam się dowiedzieć, czy według pana Karol Nawrocki wypełni te 10 punktów deklaracji Sławomira Mentzena, 8 punktów, przepraszam, deklaracji Sławomira Mentzena. Wypełni?
Moja opinia?
Tak.
Nie wiem. Zobaczymy. Gdybym miał powiedzieć na podstawie doświadczenia politycznego, to prawdopodobnie nie wszystkie. Natomiast chciałbym, żeby chociaż jak najwięcej.
Które nie? Sprawy Ukrainy pewnie nie. Dziękuję bardzo.
Moim zdaniem... Dobrze.
Krzysztof Bosak był gościem Kropki nad i.
Dziękuję bardzo.